Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest pan Adam Jaśnikowski, kandydat do Sejmu z listy Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry.
Jest pan przedsiębiorcą z naszego regionu w branży turystycznej. Co skłoniło pana do wystartowania w wyborach parlamentarnych?
Dobre pytanie. Zacząłem już o tym myśleć w momencie, kiedy była sytuacja trudna w branży turystycznej, szczególnie na ziemi kłodzkiej, kiedy mieliśmy sytuację, kiedy, kiedy mieliśmy tutaj problem z kowidem. Branża turystyczna została zamknięta, nikt z nią nie rozmawiał, przedsiębiorcy po prostu mieli zakaz, zakaz pracy. Pracownicy branży turystycznej nie wiedzieli, czy mają przychodzić do pracy, czy nie. I taki, i, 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 i nie mieliśmy reprezentantów. W związku z tym um, wspólnie z przedstawicielami branży turystycznej po, jakby postanowiłem, żeby znaleźć taką, taką możliwość wpływu na rzeczywistość, żebyśmy nie byli <clears throat> takimi osobami, które, którym rząd czy rządzący będą mówić oczywiście i nie będą słuchać naszego głosu. W trakcie, w trakcie pandemii rozpoczęliśmy i takie strajki przedsiębiorców, i takie manifestacje branż, przedsiębiorców branży turystycznej.
A wtedy też narodził się w głowie pomysł, aby założyć Śnieżnicki Klub Biznesu?
I tuż po kowidzie, jeszcze można powiedzieć w końcówce kowida, zakładaliśmy Śnieżnicki Klub Biznesu. Pierwsze spotkania nawet były z maseczkami.
Od wielu miesięcy jeździ pan, spotyka się z mieszkańcami powiatu kłodzkiego. Często rozmawia pan o problemach przedsiębiorców właśnie z tytułu organizacji spotkań w ramach Śnieżnickiego Klubu Biznesu. Jako przedsiębiorca pan dobrze sobie radzi tutaj na naszym terenie, ale jak to wygląda w, w szerszym aspekcie?
Ja powiem tak, że no, my jako tutaj, jak ja prowadzę razem wspólnie z żoną taką rodzinną firmę i staramy się, żeby, żeby, żeby oczywiście sobie dobrze radzić, ale są i lepsze, i gorsze okresy. Tak jak każdy, kto prowadzi biznes, ma czasami trudne, trudne sytuacje biznesowe, bo z jednej strony ilość środków oczywiście jest ograniczona. Czasami przychodzą do nas też różne instytucje, żebyśmy mogli, żebyśmy wspomagali je. Staramy się wspomagać, także kiedyś było lepiej.
Jakie postulaty i działania chciałby pan realizować i wdrażać jako poseł z naszego regionu?
Jestem osobą bardzo pracowitą. Chciałbym <clears throat> być aktywny dla regionu, dla mieszkańców regionu i służyć swoją wiedzą, służyć swoją, swoją osobą, ponieważ uważam, że głos przedsiębiorców, głos pracodawców, którzy tworzą tutaj miejsca pracy, jest bardzo ważny, ponieważ to my właśnie, te rodzinne firmy, zatrudniamy większość osób w, na, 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 na ziemi kłodzkiej. Ja chciałbym, żeby ten głos przedsiębiorców, pracowników tych firm lokalnych był słyszany w Warszawie. Dla nas jeden z najważniejszych postulatów to jest droga S osiem, która spowoduje, że komunikacja z naszego, na naszej ziemi kłodzkiej będzie szybsza i, i będziemy mogli łatwo docierać do, czy do Warszawy, czy do Wrocławia, czy do różnych zakładów pracy na terenie Polski. Ale też połączenie, połączenie ziemi kłodzkiej z, e, z tutaj z Brnem, czy z innymi miejscami,
Z większymi ośrodkami miejskimi, nie tylko na terenie Polski.
nie tylko w Polsce. I też chciałbym, żeby, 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 żeby takie drogi, drogi um, szybkiego ruchu były, były też budowane po stronie czeskiej w naszym kierunku.
Startuje Pan z czternastego miejsca na liście. Czy można powiedzieć, że ostatni będą pierwszymi?
Tak, zamierzam te wybory wygrać. Czternastka to podwójna siódemka, czyli szczęśliwa liczba. I będę pukać od drzwi do drzwi, chodzić, bardzo aktywny w trakcie kampanii i zamierzam zdobyć tutaj około dziesięć tysięcy głosów i zostać parlamentarzystą.
Od wielu tygodni gorącym tematem jest także elektrownia szczytowo-pompowa w Młotach. Czy powinna powstać? Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
Ja powiem tak, że ta elektrownia już powinna zostać skończona w latach siedemdziesiątych. W tym momencie ciągle czekamy na informację, czy jaki ma wpływ na środowisko i czy, czy rzeczywiście są tutaj pozytywne opinie ekspertów. Większość przedsiębiorców jest, to są zwolennicy, zwolennicy powstania takiej elektrowni, ale nie wiem, czy ten temat nie został rzucony tak tuż przed wyborami, żeby, <clears throat> żeby zdobyć jakiś, jak, jakąś pulę, pul, pul, pulę głosów, ponieważ e, rozmawiałem z osobami, które, które są z Zielonych, one, one są wręcz przeciwne tej inwestycji, które, która teoretycznie jest, jest ekologiczna, a miałaby zniszczyć takie nasze piękne środowisko. Kiedy zaczyna się kampania, kiedy, kiedy ktoś traci, traci władzę, czy, czy za chwilę może straci władzę, zaczyna temat młot. Ja bym chciał, żeby rządzący najpierw, najpierw porozmawiali z mieszkańcami, znaleźli te sześć siedem miliardów złotych w swoim budżecie i dopiero jak będą mieć fundusze, zaczęli budowę. Ale też porozmawiali, porozmawiali z mieszkańcami na temat tych odszkodowań za te nieruchomości, które, które mają i za te lata niewykorzystanych e, jakby możliwości tych, tych nieruchomości, bo ci mieszkańcy się chcieli budować, nie mogli się budować. E, tylko cząstka dostała jakieś odszkodowanie i wyprowadziła się z, z tej miejscowości. Ja praktycznie mam kontakt z większością mieszkańców, którzy, którzy są w Młotach. E, część Zdecyduje się wyjechać, ale część będzie walczyć o swoje, o swoje prawa. Ja bym nie chciał, żeby było jak, jak z Baranowem, który, o którym się mówi od iluś tam lat, a nadal nie powstał.
Razem możemy więcej. Takie hasło towarzyszyło młodym ludziom w czasie konferencji prasowej, która miała miejsce w Kłodzku. Z czym wiąże się to hasło? Do kogo jest skierowane?
To jest takie hasło, które, które mówi, my mieszkańcy ziemi kłodzkiej razem możemy więcej. Możemy, możemy walczyć o nasze prawa, możemy rozwijać ziemię kłodzką, możemy... W momencie, kiedy, kiedy mamy jednego przedsiębiorcę, jednego mieszkańca e, danej wsi, czy Kłodzka, czy innej miejscowości, ten głos jest niesłyszany. Ale jeśli nas jest grupa, pewna grupa, zresztą widzimy na różnych grupach facebookowych, jeśli, jeśli tam jest grupa kilkutysięczna, to już jest głos słyszany nawet w Warszawie.
Dlaczego mieszkańcy naszego regionu powinni zagłosować właśnie na Pana podczas zbliżających się wyborów parlamentarnych?
Ja jestem osobą bardzo pracowitą. Pracuję od, od rana do wieczora, z, oczywiście z czasem też, też, też dla rodziny, ale jestem osobą, która jest bardzo zaangażowana w sprawy regionu i chciałbym poświęcić swój czas dla regionu, dla mieszkańców i obiecuję, jeśli będą sprawy, nawet w tych najmniejszych miejscowościach ziemi kłodzkiej, to ja tam dojadę i porozmawiam. Bo powiem tak, że ja obserwuję pracę parlamentarzystów. One oczywiście są bardzo aktywne w internecie, ale nie zawsze oni docierają do tych najmniejszych miejscowości. Ja bym chciał dotrzeć do każdego mieszkańca, który będzie potrzebować e, pomoc parlamentarzysty ze swoim biurem.
Dziękuję Panu bardzo za tą dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję pani redaktor. Dziękuję.
Dziś moim Państwa gościem w studiu był Pan Adam Jaśnikowski, kandydat do Sejmu z listy Koalicji Obywatelskiej.